Serdecznie Was witam. Dzisiaj chciałbym się zająć tematem, kiedy przyjdzie Pan Jezus i kiedy nastąpi koniec świata. Chciałbym w tym celu, żebyśmy zajrzeli do Ewangelii Jana, czternasty rozdział, pierwszych sześć wierszy. Tutaj Pan Jezus mówi do swoich uczniów żydowskich: Niech się nie trwoży wasze serce. Wierzycie w Boga, wierzcie i we mnie. W domu mego Ojca jest wiele mieszkań. Gdyby tak nie było, powiedziałbym wam: idę, aby wam przygotować miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę znowu i wezmę was do siebie, abyście gdzie ja jestem i wy byli. A dokąd ja idę, wiecie i drogę znacie. Powiedział do niego Tomasz: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz. Jakże więc możemy znać drogę? Jezus mu odpowiedział: Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie znali, znalibyście też mego Ojca. I już teraz Go znacie i widzieliście Go. Powiedział do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Jezus mu odpowiedział: Tak długo jestem z wami, a nie poznałeś mnie, Filipie. Kto mnie widzi, widzi i mego Ojca. Jak możesz mówić, pokaż nam Ojca? Nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów, które ja do was mówię, nie mówię od samego siebie, lecz Ojciec, który mieszka we mnie, On dokonuje dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Widzimy tutaj zapewnienie Pana Jezusa skierowane do Jego uczniów, aby oni się nie bali. A ten brak strachu oparty jest na tym, że oni w Niego wierzą. Wierzą w Pana Jezusa Chrystusa. Każdy, kto wierzy w Pana Jezusa Chrystusa, nie musi się bać, nie musi się lękać. Nie ma żadnego powodu do niepokoju, ponieważ jest bezpieczny w rękach Pana Jezusa.
Każda osoba, która uwierzyła w Pana Jezusa, z całą pewnością ma zagwarantowane niebo, ma zagwarantowane wieczne życie z Bogiem w niebie. I te słowa Pana Jezusa są skierowane do ludzi wierzących w Niego z czasów, kiedy On jeszcze chodził na ziemi, kiedy kierował te słowa do swoich izraelskich, żydowskich słuchaczy, ale przez to, że mamy również w pierwszym liście do Tesaloniczan, czwarty rozdział, powiedziane, że i nas dotyczy ta obietnica, możemy cieszyć się jako ludzie z pogan, jako ludzie nie będący z narodu izraelskiego, tymi słowami, które tu są zapisane. I Pan Jezus mówi: niech się nie trwoży wasze serce. Wierzycie w Boga, wierzcie i we mnie. W domu mego Ojca jest wiele mieszkań. Tak, to jest prawda. W domu Ojca Pana Jezusa jest wiele mieszkań. Starczy tam miejsca dla każdego. Każdy, kto wierzy w Pana Jezusa, jest osadzony w okręgach niebiańskich, jest obywatelem nieba, ma już dom w niebie, jest częścią tego, co tutaj Pan Jezus obiecał, czyli w domu mego Ojca wiele jest mieszkań. Gdyby tak nie było, powiedziałbym wam. Ale Pan Jezus powiedział, że są te mieszkania. Nie powiedział, że ich nie ma. Idę, aby wam przygotować miejsce. Było to powiedziane jeszcze przed ukrzyżowaniem Pana Jezusa Chrystusa. Oznacza to, że jeszcze było to przed tym, kiedy Pan Jezus przygotował nam miejsce w niebie. Bo co przygotowało nam miejsce w niebie? Doskonała ofiara Pana Jezusa Chrystusa. Tylko na podstawie tej ofiary mamy miejsce w niebie i Pan Jezus właśnie to miał na myśli. Idę, aby wam przygotować miejsce, czyli skazanie Go na śmierć, ukrzyżowanie, pogrzebanie, zmartwychwstanie, w niebo wstąpienie. Te składniki przygotowania nam miejsca w niebie już się odbyły, już mamy to wydarzenie za sobą. Czyli Pan Jezus już przygotował nam miejsce w domu Ojca. Mamy pewność, że to jest prawda, bo list do Efezjan mówi, że wierzący w Pana Jezusa Chrystusa są osadzeni w okręgach niebiańskich, są częścią nieba. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę znowu i wezmę was do siebie, żebyście gdzie ja jestem i wy byli. Tak obiecał Pan Jezus, że następną rzeczą, której mamy oczekiwać po ukrzyżowaniu, pogrzebaniu, zmartwychwstaniu, wniebowzięciu jest przyjście Jego. Po co? Po to, aby nas wziąć do nieba. Nazywamy to wydarzenie pochwyceniem. Ono jest również opisane w pierwszym liście do Tesaloniczan, czwarty rozdział. Jest wyraźnie pokazane, że nie ma żadnych wydarzeń, żadnych proroctw, żadnych barier pomiędzy wniebowzięciem Pana Jezusa i zesłaniem później Ducha Świętego, a pochwyceniem Kościoła, zabraniem wszystkich wierzących do nieba. Czyli nie ma już nic, co by nas oddzielało od błogosławionej nadziei, oczekiwania na Syna Bożego, że weźmie nas do siebie. Jeszcze dziś może nastąpić pochwycenie, jeszcze dziś może nastąpić zabranie wierzących do nieba. Dlaczego? Dlatego, że miejsce już jest przygotowane. Dlatego, że nie ma tu barier czasowych, żadnych innych ograniczników między jednym a drugim wydarzeniem. I dzięki temu możemy być pewni, że jeszcze dziś może przyjść po nas Pan Jezus. I ta odpowiedź jest prosta. Kiedy może przyjść Pan Jezus? Może przyjść jeszcze dzisiaj. Kiedy nastąpi koniec świata? Tutaj musimy się zastanowić nad terminem koniec świata. Dlatego, że Biblia mówi o eonach, okresach czasu. One również są nazywane światami lub wymierzeniami czasów. I to oznacza, że koniec takiego świata, jaki dziś znamy, nastąpi właśnie w momencie, kiedy Pan Jezus Chrystus weźmie swoich do nieba, bo razem z nimi będzie zabrany Duch Święty. Przestanie Duch Święty powstrzymywać rozwijanie się zła na świecie i wszystko ulegnie przyspieszonemu, przyspieszonemu zepsuciu. Wszystko zacznie się radykalnie zmieniać. Według tego, co uczy Słowo Boże, nazywane jest to później, po pochwyceniu, wielkim uciskiem, siedmioletnim okresem, w czasie którego nastąpi wiele zmian. Będzie to już inny świat. Nie będzie on miał nic wspólnego z tym, co dziś znamy. Nie będzie ani jednego chrześcijanina na ziemi. Wszyscy będą już w niebie. I nie będzie Ducha Świętego na ziemi, tego, który przestrzegał, prowadził, tłumaczył. Tego, który pocieszał, tego, który powstrzymywał rozwój zła. Tego, o którym Pan Jezus powiedział, że Duch Święty przekona świat o grzechu, sprawiedliwości i sądzie. Nie będzie już tych barier. To będzie już zupełnie inny świat. Ale dziś możesz przyjść do Pana Jezusa Chrystusa, poprosić Go w modlitwie o to, żeby przyjął Ciebie do swojego królestwa. Możesz poprosić Go, aby Cię uratował, bo On chętnie i bez wypominania ratuje każdego, kto do Niego przychodzi. Ani jeden, który przyjdzie do Pana Jezusa, nie zostanie wyrzucony precz. Możesz dziś pojednać się z Bogiem. Dziś możesz zaufać Jezusowi. Uwierz w Pana Jezusa, a będziesz zbawiony ty i twój dom. I jeśli dziś Pan Jezus przyjdzie, to weźmie cię ze sobą do nieba, bo On już przygotował to miejsce dla każdego, kto w Niego wierzy. Uwierz w Pana Jezusa, a będziesz zbawiony ty i twój dom. Jeśli masz jakieś pytania lub chcesz otrzymać Nowy Testament, możesz do mnie napisać. Czytaj Biblię, skrytka pocztowa trzydzieści jeden sześćdziesiąt trzy pięćset, Ostrzeszów. Możesz też zadzwonić lub wysłać S M S a. Telefon siedem dziewięć jeden dwieście czternaście dziewięć sześć trzy. Dziękuję.